Witam serdecznie już tym razem na parterze. No i ostatnie płytki chyba już na tej robocie, nie licząc fartucha w kuchni. I zostało do wypłytkowania to. No oczywiście cokoły tu i na górze, no ale to będzie wszystko za jednym razem. I ten wielgachny metraż został do ogarnięcia. No ale żeby cokolwiek ogarnąć, to trzeba najpierw posprzątać. A z racji tego, że sprzątanie jest nudne, to znowu mam czas, żeby jakiś temat poruszyć. No i na dzisiaj temat to pracownicy. Dlaczego robię sam? Jakie miałem perypetie z pracownikami? Tu mnie Łukasze zabiją. Uszkodziłem im ścianę. To trzeba wyszlifować. Taki błąd. Jakie miałem perypetie z nimi? Dlaczego już nie chcę pracowników? I jak mi się robi samemu. A więc po kolei, żeby nie było, bo w komentarzach przewijają się pytania, sugestie, zwał jak zwał, dlaczego robię sam. Z prostej przyczyny. Zaczynałem sam, później stwierdziłem, że wypada, żeby firma się rozwijała, więc no i zleceń też było więcej. Więc doszedłem do wniosku, że ten pracownik minimum jeden będzie potrzebny. Ja nigdy nie miałem aspiracji do tego, żeby firma była nie wiadomo jak duża, bo pracowałem w dużych firmach i to nie jest fajna robota. Jak jest dużo ludzi, to potem jest psychologia, ja tego nie zrobiłem, on to powinien zrobić i tak dalej. Stwierdziłem, że na to, co ja robię, jeden pracownik spokojnie wystarczy. No i dobra. <clears throat> Dałem ogłoszenie. Przewinęło się, tak powiedzmy mocno skracając, przewinęło się sporo ludzi dotychczas przez firmę. Założenie na sam początek było takie, żeby nie zatrudniać, nazwijmy to tak, starych ludzi, czy starszych ludzi. Po prostu chciałem albo młodszych, albo równolatków do mnie, tak żeby nie było, powiedzmy, naleciałości z innych robót, że powiedzmy ja się staram robić jak najbardziej teraz z technologią i tak dalej, a nie żeby było tak kiedyś było na placu, na placki i tak dalej.
Chciałem, tak mówię, no, młodych, z którymi się dość dobrze dogaduję, więc zaczynałem od młodych, później no oczywiście pojawiali się tacy ludzie, tyle że no obecni młodzi, skracając oczywiście, znowu, żeby ten odcinek nie był za długi, tak jak ostatnio, no młodzi ludzie nie byli za bardzo zainteresowani robotą. Robotą to jeszcze aż tak, powiedzmy, bym to umiał przymknąć oko, przynajmniej na ówczesny czas, bo biorąc młodych ludzi, bardzo dobrze wiedziałem, że nikt alfą i omegą się nie urodził, ale podejście do roboty to jest coś, co mega mnie wnerwia, mega. Wiecie co, no miałem gostka, kurde, ja go zatrudniałem, bo ja wiem, przyjmijmy, że miałem 32-33 lata, no jakoś tak, no świeżo bynajmniej po założeniu tej firmy, no powiedzmy miałem te 30 lat. Zatrudniłem tego pracownika, bo od razu wspominam, że ja wychodziłem z założenia, że chcę traktować pracownika tak, jak ja bym chciał być traktowany, czyli przychodzisz do pracy, gadamy o robocie. Jeżeli mi się, nazwijmy to tak po chamsku, spodobasz, z gadki, z podejścia, no tak na pierwszy rzut oka, nie ma problemu, ja cię zatrudnię cię od razu na powiedzmy te 3 miesiące, a później będziemy rozmawiać. Mi się nigdy nie podobało to, że zrób najpierw za miesiąc, za frajer, na czarno, a potem może coś się stanie. Ja się bardzo boję wypadków, kontroli i tak dalej. Bardzo się tego boję i od razu chciałem być czysty. Więc i po drugie mi się wydawało, że takie podejście do pracownika to jest fajne podejście. Tym bardziej w budowlance, bo no, wszyscy dobrze wiemy, jak wygląda budowlanka, jeżeli chodzi o zatrudnianie ludzi. I no zatrudniłem jak najbardziej, wszystko fajnie, pierwszy, drugi dzień spoko, a potem nagle, dalej mówię o tym, nazwijmy to młodym typie człowieka, potem zaczęło się już spóźnianie. Najgorsze co było, co mnie tak totalnie... No czekajcie.
Dobra, <clears throat> kolejne zlecenie, co fajne, na końcówkę roku, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Fajnie, że już ludzie myślą o końcówce roku, jeżeli chodzi o roboty. No ale dobra, wracając do tematu i wracając do młodych. No zaczęło się notoryczne spóźnianie się. I tu już nie mówię, że nie wiem, zdarzyło się tam 5 minut spóźnić, czy cokolwiek takiego. I to powiedzmy raz na miesiąc. Nie. To było już spóźnianie się takie, czekajcie, bardzo notoryczne, bo 10, 15 czasami minut. Ja już potem dzwoniłem, co się dzieje, no bo może coś się stało, czy cokolwiek takiego, może... Ja rozumiem, że człowiek jest młody, ale może ma dziecko, może ma jakąś sytuację w domu i nie wiem, musi się czymś opiekować. Nie chciał o tym powiedzieć. No, różne rzeczy są. Chciałem się wypytać. No i co usłyszałem najczęściej? No, ale ja idę do roboty, ale będę. Takie totalnie luzackie podejście, które mnie mega drażni. No i powiedzmy sobie szczerze, no długo gostek nie porobił, no bo ja wychodzę z założenia, ja się nie chcę denerwować. Po prostu nie chcę się denerwować. Albo ograniczyć to denerwowanie do totalnego minimum, które jest potrzebne. I teraz tak, jeżeli mi z młodymi nie wyszło, to stwierdziłem, że może ja robię błąd i trzeba iść, nazwijmy to, w starą, doświadczoną kadrę. No to stwierdziłem, zatrudnię sobie starszych, się zatrudnię. No będę szukał, powiedzmy, w starszych ludziach, czy bardziej doświadczonych i tak dalej. No i ogłoszenie jedno, drugie, trzecie. Pojawił się człowiek plus minus 45-50 lat. Teoretycznie wszystko umiał, wszystko wiedział. No, ideał człowieka, nie? Oczywiście na takie pytanie proste, dlaczego się zwolniłeś, czy dlaczego już nie pracujesz? No bo szef był do dupy, nie? No spoko, dobra, nie znam człowieka, nie znam szefa, nie znam nic. Nie będę się wypowiadał. No ale dobra, tam przychodzi weryfikacja. Ja wtedy miałem zlecenie wykończenia całego domu. Była łazienka na poddaszu. Miałem to wyklejone, chciałem to zafugować epoksydem, bo tam akurat epoksyd był. Więc mówię, weź tutaj to wyczyść, wyczyść mi fugi. Ja idę montować parapety. No i dobra, jakieś problemy? Nie, wszystko wiem, nie ma problemu, mówię, tylko nie uszkodź hydroizolacji. I ten. Ja idę do swojej roboty, on wie, robi swoją robotę, więc Zostawiam go w spokoju. Idę tam za którąś godzinę patrzeć, co on tam robi, po prostu skontrolować, czy wszystko jest ok i tak dalej, bo cicho było. Patrzę, on tam sobie siedzi. Dobrze, no może go nogi bolą, cokolwiek i sobie czymś tam jeździ. Patrzę, co to jest, a to był, jak macie zestaw kluczy, macie jakby śrubokręt z wymiennymi nasadkami, no, na płaski, na krzyżak i tak dalej. I on mi tym płaskim śrubokrętem czyści te fugi. Patrzę i się pytam, co ty robisz, nie? No czyszczę fugi. Mówię, no super, ale powiedz mi czemu tym, a nie na przykład nożykiem, skrobakiem do fug, czymkolwiek, tylko śrubokrętem. I tym bardziej, że szczerbisz płytki. No, ale fuga przyjdzie, tego nie będzie widać. Jak ja usłyszałem, że fuga przyjdzie i nie będzie widać, to we mnie się po prostu coś zagotowało. Ale stwierdziłem, dobra, może ja jestem inny, dam mu szansę. Jeżeli umiesz wszystko, dawaj, idziesz malować. Tam było do pomalowania mniej więcej taka ściana, taka jedna dekoracyjna, na taki pseudo-pomarańczowy kolor. Maluj. Pytam się go, chodziłeś na drabinie, malowałeś, tak wszystko robiłem, no to jedziesz z tematem, nie? No i spoko. Stwierdziłem, że już sobie na bieżąco popatrzę, jak on to robi, więc sobie stanąłem z boku i patrzę, jak on robi. No i widzę, że mi się gdzieś, no ewidentnie czai, no tutaj trzeba to wykuć, ewidentnie się czai, jak z odcięciem kolorów. Czyli wiecie, no jak odciąć kolor pomiędzy sufitem a ścianą, nie wchodząc na drabinę. Jakieś partyzantki mi odwala. Gadam, tam jest drabina, bierz drabinę, już to z drabiny 30 sekund masz gotowe, nie? Nie, bo mnie nogi bolą, bo sram to, owam to, on mi to ze skrzynek zrobi jakieś, no dziwnej treści. Te robił. No, podesty. Czekajcie. Stwierdzam, nie, pokaż mi chociaż, że ty umiesz chodzić na drabinę. Wejdź na drabinę i pokaż mi, że chodziłeś na drabinie, że umiesz chodzić na drabinie i tak dalej. Nie, bo sram to, bo mnie nogi bolą. Bo no, wchodź mi na drabinę, ja chcę tylko zobaczyć, zrób mi 3 kroki na drabinie i nie ma problemu. No i... No teraz to jest bardzo śmieszne, wtedy tak to było średnio śmieszne, bo nie wiem, czy widzieliście, jak ktoś wchodzi na drabinę i próbuje zrobić krok i ta drabina mu się składa. No teraz z perspektywy czasu, no przekomiczny wygląd. Ale stwierdziłem, dobra, już stwierdziłem, że wiem, co to jest za typ gościa, ale pokaż mi jeszcze twoje malowanie, nie? I teraz tak, o czekaj, tu jest miotła. Ja zawsze maluję z teleskopu. Nigdy nie maluję na przykład z ręki do połowy i potem z drabinki do połowy. Zawsze góra, dół, nie? No i teraz tak.
Gostek nabrał farby na wałek. Jak macie tak wałek, ten teleskop był tak wygięty, no kurde, i z tego wałka się tak lało. No gościu tak docisnął ten wałek, że no a teleskop ciężko wygiąć. I z niego tak się lało i po bokach ta farba. Ten wałek się nie kulał, no nie kulał się po ścianie, czy nie turlał, nie wiem jak jest tam po polsku, tylko on przesuwał ten wałek i stwierdziłem nie. Ja kończę w tym momencie tą dniówkę i współpracę z tym gościem, bo ja wiem, że z tego nic totalnie nie będzie. I właśnie przez tego typu perypetie i między innymi przez to, że w naszym pięknym polskim kraju koszty utrzymania pracownika, no tak jak mówię, ja się starałem być w porządku, są masakrycznie wysokie. Powiedzcie komuś, że ma pracować w budowlance, nie wiem, za 25 zł. Weźmy te 25 zł i żeby coś jeszcze umiał. Tu nie chodzi o statystę, tylko żeby coś umiał. 25 zł. Większość powie, że to jest dużo. Pomnóżmy to razy 200 godzin, dla przykładu, dla zaokrąglenia, to macie 5000. 5000, dodajcie do tego koszty, które ja muszę ponieść jako pracodawca, czyli ZUS-y, ubezpieczenie, no bla bla bla. Niech wyjdzie 6,5 tysiąca, 7. 7 tysięcy cię kosztuje pracownik. Tak jak mówię, to jest przykład tylko. Koszt rzędu. To macie 7 tysięcy. I teraz popatrzcie się, ile ktoś musi zrobić roboty, żeby na siebie zarobił. Miałem tylko jednego pracownika, który na siebie zarobił, który na siebie czysto zarobił, a poszedł tylko dlatego z tej firmy, bo doszedł do wniosku, że płytki to jest za nudna robota dla niego. Po prostu. Ja to rozumiem. No bo tu jest no monotonia, no taka jest prawda. Robisz praktycznie jedno i to samo. Ja kleiłem płytki, bo nie ukrywam. No on ewidentnie się do tego nie nadawał. On nawet wklejając płytkę 2 na 2 potrafił być uwalony po łokcie, ale za to całą otoczkę robił idealnie. On mi potrafił zrobić zabudowy, on mi hydroizolację, czyszczenie, fugowanie, nie ma problemu, ale nie kleić, nie dawać mu płytki do ręki, jeżeli chodzi o klejenie. Ale reszta pracowników niestety nie zarabiała na siebie. I teraz łącząc wszystkie moje perturbacje właśnie z pracownikami, to, że albo ja trafiałem na takich ludzi, a nie innych, że musiałem się denerwować, czy że się denerwowałem, Do tego dochodzi koszt utrzymania pracownika. Stwierdziłem, że robię sam. Pewnie zastanawiam się nad tym, że żeby wziąć albo żeby wejść w współpracę może z kimś, cokolwiek takiego, bo nie ukrywam, troszkę na ambicje wjechali mi chłopaki z Arthouse'u. Jest ich dwóch, każdy wie, co ma robić. Oni chyba nawet każdy z nich ma swoją firmę, tylko razem współpracują. Teoretycznie zarabiają dychę, ty piątka, ty piątka, każdy się opłaci na własnym zakresie. Dla mnie fajny układ. No i kolejną rzeczą, która teoretycznie daje mi do myślenia, to jest to, że robiąc tak, jak ja robię teraz, jeżeli mi się tutaj coś stanie, ja jestem sam. Ja muszę mieć telefon przy dupie i umieć jeszcze z niego zadzwonić, jeżeli coś się stanie, żeby ktoś mnie znalazł na robocie, żeby ktoś do mnie dojechał i tak dalej. Jak jesteście we dwóch czy więcej, no to temat praktycznie nie istnieje, bo zawsze ktoś zadzwoni choćby po tą głupią karetkę czy cokolwiek takiego. To daje do myślenia. Ale jak znowu sobie przypomnę te moje nerwy z ludźmi, to mi się znowu nie chce. I teraz nie wiem, jak to mam wypośrodkować. Może zacznę szukać tego, jak to się nazywa, górnolotnie wspólnika. Nie wiem, jakiegoś drugiego płytkarza, bo dalej bym się tym chciał zajmować. Tyle, że ze swoją firmą, układ powiedzmy taki, jak mają Łukasze. Kasujemy za robotę pół ty, pół ja, tak żeby każdemu zależało. Ja miałem pracowników, ja chciałem się z pracownikami rozliczać od roboty, bo dla mnie to jest najlepsze rozwiązanie, ale nikt nie chciał na taki układ iść, bo on może robić wtedy prostą robotę 2 godziny zamiast 15 minut i zamiast 15 minut teoretycznie zarobi te 25 razy 2 macie 50 zł, a zamiast... Jaki on ma sens i cel zrobić coś szybko? Żaden. Jego celem i sensem jest zrobić długo. A on nie myśli perspektywicznie, że jeżeli zrobi coś szybko, to ja zrobię drugie zlecenie. A jeżeli ja zrobię drugie zlecenie, to mam więcej hajsu. Czyli rozliczając się pół na pół, no to wszyscy mamy więcej hajsu. Dlatego, nie wiem, bardzo siedzi mi to na głowie, a jednocześnie nie siedzi. Nie wiem, co z tym mam zrobić, ale no na razie jest jak jest. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze perturbacje z pracownikami, czy jesteście zadowoleni. No, dajcie znać po prostu, bo to jest temat chyba rzeka. I w ogóle dajcie znać, jak to w ogóle wygląda dzisiaj, bo nie ukrywam, ja chyba już jestem 2 lata bez pracownika.
I nie wiem, jak to teraz wyglądają stawki, bo to, co ja wam podałem, to jest totalny przykład. Mi się wydaje, że więcej niż 25 zł teraz się płaci pracownikowi na rękę. Nie wiem, chętnie poczytam. Dobra, ja się biorę za rozmierzanie, za płytkowanie i widzimy się w następnym filmie. Na razie.